Szanowni Państwo, drogie koleżanki, drogi, drodzy koledzy, dopiero co dobiegł końca weekend majowy, tak zwana majówka. Mam nadzieję, że mieli Państwo szansę odpocząć, zregenerować się, odzyskać siły. Ja niestety pierwszego i trzeciego maja musiałam pracować, pracowałam też drugiego maja, ale postanowiłam odbić sobie to w weekend, w piątek po południu, tuż po pracy postanowiłam udać się do malowniczej Muszyny i Krynicy w Beskidzie Sądeckim. Muszę też się Państwu przyznać, że w drodze do tych jakże malowniczych miejsc naszły mnie pewne wątpliwości. Zaczęłam się zastanawiać, czy aby pogoda dopisze, czy ten cały ambitny program wyjazdu będzie rzeczywiście mógł być zrealizowany. Zaczęłam rozmyślać nad tym, że może lepiej byłoby zaakceptować propozycję wyjazdu o jednego, od któregoś z przyjaciół, przyjaciółek, którejś przyjaciółki, którzy proponowali mi wyjazd do tych bezpieczniejszych destynacji, takich jak na przykład Włochy. Włochy kocham, są one też moją pasją, więc pogrążyłam się w rozmyślaniach, ale po chwili postanowiłam sobie, że w sumie no słowo się już rzekło, jestem w drodze, jadę do Beskidu Sądeckiego, natomiast mogę sobie zawsze umilić czas i posłuchać, co właściwie we Włoszech teraz się dzieje, co ciekawego w ostatnim czasie tam się wydarzyło. I w ten sposób, proszę Państwa, natrafiłam na podcast Tygodnika Internazionale. W tym konkretnym odcinku, do którego dzisiaj się będę odnosić, była mowa o zjawisku bardzo ciekawym, w którym będę się chciała dzisiaj z Państwem podzielić i który zainspirował mnie do przygotowania tego właśnie wystąpienia. Rzecz będzie, proszę Państwa, o Wenecji. Wenecji, pięknym mieście, które Państwo na pewno doskonale znają. Jeżeli Państwo jeszcze okazji nie mieli w tym mieście być, bardzo gorąco zachęca, zachęcam, bo jest to naprawdę wyjątkowe miejsce, które uważam każdy chociaż raz w życiu powinien odwiedzić. W Wenecji w ostatnim czasie miały miejsce ciekawe wydarzenia. Otóż dwudziestego piątego kwietnia bieżącego roku władze miasta wprowadziły opłatę za wjazd do Wenecji. Jak się okazuje, właśnie od dwudziestego piątego kwietnia turyści, tak zwani mordi e fuggi, czyli turyści jednodniowi, którzy do Wenecji przyjeżdżają tylko i wyłącznie na jeden dzień, będą musieli przy wjeździe do miasta uiścić opłatę pięciu euro. Taka opłata może też zostać uiszczona wcześniej za pośrednictwem specjalnej strony internetowej.
Oczywiście zadadzą sobie Państwo pytanie, no co w takim razie w przypadku tych turystów, którzy w tej Wenecji zatrzymają się na trochę dłużej. W przypadku, kiedy podróżujecie Państwo do Wenecji i macie zarezerwowany pobyt w jakimś hotelu, w pensjonacie, będziecie tam chcieli spędzić trochę więcej czasu, ta opłata nie jest wymagana, natomiast wciąż będą Państwo musieli zarejestrować się, zarejestrować swój pobyt za pośrednictwem specjalnego formularza na specjalnej stronie internetowej. Podobnie sprawa się ma także w przypadku osób mieszkających w Wenecji, pracowników, studentów, uczniów, czyli po prostu tych ludzi, którzy w tej Wenecji muszą pojawiać się regularnie. Co to ma na celu? Zadadzą sobie Państwo pytanie. Wenecja od wielu, wielu, wielu lat zmaga się z, ze zjawiskiem takiego tak zwanego overtourismu. Jest tych turystów za wiele, napływają oni masowo. Rzeczywiście miasto nie do końca radzi sobie z tak wielkim napływem ludzi, w, w, oczywiście w, szczególnie w, w takie różne świąteczne dni. I tutaj też jest nieprzypadkowe to, że akurat ta opłata została wprowadzona dwudziestego piątego kwietnia, bo dwudziestego piątego kwietnia to święto, święto wyzwolenia we Włoszech, czyli władze miasta przewidziały, że prawdopodobnie tego dnia do Wenecji napłynie sporo turystów, a także osób z Włoch, które zwyczajnie miasto będą chciały odwiedzić. Dobre wieści są takie, że jeżeli planowali Państwo wyjazd do Włoch i wizytę w Wenecji na jeden dzień w tym roku, są też jeszcze takie dni, kiedy ta opłata nie będzie wymagana. Władze miasta zapowiedziały, że opłatę pięć euro będą musieli wnieść turyści, którzy pojawią się w Wenecji w konkretnych dniach. Jest takich dni w tym roku dwadzieścia dziewięć i będą one głównie koncentrowały się tutaj w okolicach maja, czerwca, lipca, czyli rzeczywiście w okresie takiego wzmożonego ruchu turystycznego. Jeżeli chodzi o logistykę tego całego przedsięwzięcia, bo to mnie też dość zainteresowało, zastanawiałam się, jak władzom miasta uda się rzeczywiście to wszystko skontrolować i skoordynować. No okazuje się, że rzeczywiście po pierwsze jest ta strona internetowa. Jeżeli wcześniej przed wyjazdem do, do Wenecji zrobią Państwo odpowiedni tak zwany research, będą Państwo w stanie rzeczywiście ten formularz wypełnić, czy też tą opłatę wnieść za pośrednictwem tej strony internetowej. Natomiast jeżeli nie mają takiej Państwo wiedzy przed przybyciem do miasta, taką opłatę można po prostu zrealizować już na miejscu przy stacji kolejowej Wenecja Santa Lucia, czy też przy Piazzale Roma, bardzo popularnym parkingu dla aut i autobusów. Są też oczywiście, przynajmniej dwudziestego piątego kwietnia, były też osoby, które pomagały turystom którzy poszukiwali dodatkowych informacji, które sprawdzały, czy rzeczywiście te, te opłaty były zrealizowane. Jak mogą Państwo przypuszczać, są zwolennicy tego typu przedsięwzięcia, są też osoby, które nie są tej inicjatywie bardzo przychylne. Te osoby, które nie są do końca tej inicjatywie przychylne, twierdzą, że prawdopodobnie wprowadzenie opłaty nie do końca będzie skutecznym rozwiązaniem na ograniczenie, które pomogłoby ograniczyć wpływ turystyki na Wenecję. Zamiast tego proponują oni na przykład uregulowanie kwestii krótkich wynajmów w Wenecji, czy też wprowadzenie odpowiedniej polityki mieszkaniowej. Do tego wszystkiego dochodzi też dodatkowy, dość kontrowersyjny aspekt i wiąże się on z tak zwanym Smart Control Room. Smart Control Room to jest z kolei specjalny system wykorzystywany przez weneckie władze miasta oraz lokalne służby porządkowe. I ten Smart Control Room, proszę Państwa, pomaga pozyskać dane, różne dane. Dane, które dotyczą na przykład warunków atmosferycznych, dane, które są pozyskiwane za pomocą odpowiednich sensorów i pozwalają określić, jakie, kiedy nastąpią przypływy, co oczywiście w kontekście takiego miasta jak Wenecja jest kluczowe. Smart Control Room pozwala też gromadzić dane dotyczące zagęszczenia ruchu w Wenecji, co też oczywiście jest bardzo istotne ze względu na te masowe napływy, napływy turystów do miasta. Ale to, co jest kontrowersyjne w tej całej idei Smart Control Room, to to, że ten system współpracuje z operatorem sieci telefonicznej. Jest to tutaj konkretnie firma TIM, bardzo we Włoszech popularna. I dzięki tej współpracy tych dwóch systemów, czyli telefonii, sieci operatora telefonicznego i Smart Control Room, władze miasta i lokalne służby porządkowe mają dostęp do dość konkretnych i szczegółowych danych. Dzięki tym danym są oni w stanie stwierdzić, kto konkretnie na terenie miasta przebywał. Tutaj mam na myśli takie dane jak na przykład ile osób danej płci w danym obszarze miasta przebywało w danej, w danej porze dnia na przykład. Są one też w stanie stwierdzić, skąd te osoby pochodzą, czy są to przybysze z zagranicy, jeżeli tak, to z jakiego kraju, czy są to osoby z Włoch, jeżeli są to osoby z Włoch, to z jakiego regionu, czy nawet z jakiego komune pochodzą. To wszystko jest Smart Control Room w stanie stwierdzić. Dodatkowo dochodzą też do tego dane dotyczące na przykład grupy wiekowej, w jakiej znajdują się te osoby na terenie Wenecji przebywające.
Więc jest to aspekt dość kontrowersyjny, bo krytycy twierdzą, że jeżeli zestawi się takie dane, jeszcze dość anonimowe, z różnymi rezerwacjami, które w różnych hotelach, pensjonatach były stworzone, no, można uzyskać dość konkretne informacje na temat konkretnych osób w Wenecji przebywających. Więc jest to aspekt tutaj dość kontrowersyjny. Smart, Smart Control Room ma też pomóc służbom porządkowym właśnie w utrzymaniu porządku. To jest akurat ten aspekt bardziej pozytywny. Smart Control Room jest wyposażony, czy też współ, współpracuje z taką siecią jakby telekamer, dzięki której jest monitorowana sytuacja w mieście, w, na różnych jego obszarach i rzeczywiście, gdyby do jakiegokolwiek zakłócenia porządku publicznego miało dojść, władze będą o tym wiedzieć, no a przede wszystkim lokalne służby porządkowe będą mogły szybko interweniować. Co na to władze miasta? Wiadomo, oczywiście ktoś za tym pomysłem, za tym całym przedsięwzięciem stoi. Tutaj chciałabym powołać się na słowa Luigi Brugnaro, jest to burmistrz miasta Wenecji. Podkreśla on, że postanowił być odważny. On i jego współpracownicy postanowili odważnie wziąć się za problem, z którym miasto Wenecja zmaga się już od pięćdziesięciu lat, a nikt z nim nic tak naprawdę nie robi. Brugnaro podkreśla, że dane pozyskiwane właśnie w ramach Smart Control Room, czy też poprzez ten formularz, który turyści wypełniają, kiedy do miasta będą przybywać, dzięki tym danym Brugnaro i władze miasta będą w stanie zebrać dane i pozyskać lepszy obraz tego, jak rzeczywiście kształtuje się ten napływ turystów w ciągu roku, kiedy są takie kluczowe okresy, kiedy rzeczywiście ten ruch turystyczny jest wyjątkowo wzmożony. Także z tego punktu widzenia te ta inicjatywa będzie im bardzo przydatna. Dodatkowo organizatorzy tego całego przedsięwzięcia podkreślają też, że ta opłata pięć euro dla turystów, którzy do, do Wenecji wjeżdżać będą tylko na jeden dzień, ma na celu w pewien sposób zniechęcenie tych turystów do, do przyjazdu do Wenecji właśnie w takie najbardziej oczywiste dni, takie jak dwudziestego piątego kwietnia, czyli Święto Wyzwolenia, czy też nadchodzący wkrótce drugiego czerwca, Święto Republiki. Władze miasta mają nadzieję, że poprzez wprowadzenie takiej opłaty turyści zdecydują się przyjechać do Wenecji w inny, mniej oczywisty dzień i rzeczywiście ten ruch turystyczny po prostu się rozłoży. Wenecja, proszę Państwa, nie jest jedynym miejscem we Włoszech, które zmaga się z problem, problemem tak zwanego overtouryzmu, masowej turystyki, zbyt wielkich liczb turystów przy, przybywających do miasta.
Podobna sytuacja ma miejsce w Cinque Terre. Myślę, że też to też miejsce, to miejsce też jest Państwu znane. Cinque Terre to bardzo malownicze miejsce w Ligurii, nad Morzem Liguryjskim. Jest to pięć pięknych, malowniczych wiosek położonych nad brzegiem morza, bardzo popularnych wśród turystów z całego świata. No i to, co jest dość istotne, to to, że jest tam pociąg. Kiedy Państwo przyjadą do, do, do Cinque Terre, mogą Państwo od razu wykupić bilet na pociąg, z którego mogą Państwo następnie korzystać przez cały dzień. Pociąg ten zawiezie Państwa od jednej wioski do drugiej i tak można cały dzień w Cinque Terre spędzić, przemieszczając się z jednej wioski do drugiej i po prostu odhaczając je wszystkie w trakcie tej wycieczki. No i to, co w ostatnim czasie miało miejsce, to to, że władze właśnie lokalne postanowiły bilet na ten pociąg, cenę biletu na ten pociąg podnieść. I to też jest część takich inicjatyw, które mają na celu w jakiś sposób zniwelować ten wpływ masowej turystyki na te obszary i w jakiś sposób z tym overtourismem tak zwanym po prostu walczyć. Podsumowując, Szanowni Państwo, myślę, że ostatecznie ten wypad do Muszyny, do Krynicy, do Beskidu Sądeckiego był bardzo dobrym wyborem. Wróciłam pełna sił, miałam okazję zregenerować się, odzyskać siły, wybrać się na wycieczki rowerowe wzdłuż Popradu, czy też w Dolinie Potoków Muszynka i Szczawnik. Była ta, była to naprawdę fantastyczna okazja do odpoczynku z dala od tłumów, więc cenię sobie, że taką możliwość miałam. Cenię sobie to, że właśnie te konkretne rejony i Beskid Sądecki wybrałam. No i myślę, że nade wszystko cenię sobie też to, że za wjazd do żadnego z tych miejsc nie musiałam dodatkowo płacić. Dziękuję.